No to tak, przysmażam mięso. A tutaj już gotują się brokuły. O, nie, tak, brokuły. Takie potraktowane solą i pieprzem. Polewam teraz sosem. Tak, troszeczkę, o, pyk, pyk, po wszystkim trochę. No. Dobra, ja myślę, że to by było tyle, bo jeszcze będziemy lać na brokuły. Poczekam, aż to nam się fajnie usmaży. I wtedy, jak brokuły się taka... Ja robię tak z dziesięć minut pogotują. Tylko sprawdzam w międzyczasie, czy nie są miękkie, mają być takie, no, al dente, ale trochę bardziej miękkie. No to wtedy przerzucam je na patelnię i smażę to dalej razem z sosem. No i jak już się zrobiła ta brukselka taka właśnie się nam, to polewam tylko jeszcze raz sosem. Fajnie po całej brukselce, to ona będzie taka fajna, zgubi ten swój dziwny smak taki. No i czekamy, jak się tak fajnie zrobi, to wszystko przejdzie i brukselka będzie jeszcze mniejsza. No to tak, wlaliśmy ten sosik. Teraz damy ten ser. Ja sobie biorę z e, miodem, ale można sobie wziąć też normalny albo wcale. No jak ten ser nam się rozpuści, to już jest zrobione. Ja wyłączam gaz i spróbujemy. To są takie świetne. No, nieźle gorące. No i zajebiste. Właśnie takie miały być. Są pyszne. Polecam. Nie lubię tego zielonego, tych e, małych kapustek, ale tak przyrządzone, powiem Wam, są nawet niezłe.